Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Witam Państwa. Naszym gościem jest Maciej Kopiec, poseł Nowej Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Niedobczyce w Rybniku to pańskie rodzinne strony, jakieś bliskie panu?
Bardzo blisko, ponieważ dwa kilometry od miejsca, w którym się wychowałem, natomiast nie jest to moja dzielnica, w której mieszkam.
Więc co tam się u was wyprawia? Stawiają wieżę Eiffla, taką mini wieżę Eiffla, ja wiem, dziesięciometrową chyba, czternastometrową, na rondzie.
czternastometrową wieżę Eiffla w, ram- w ramach budżetu obywatelskiego, żeby zaznaczyć właśnie nazwę dzielnicy, czyli Paryż, ponieważ ta dzielnica się nazywa potocznie Paryżem.
Czemu Paryż? Czemu Paryż?
Są dwie legendy. Jedna mówi, że w wojnie francusko-rosyjskiej żołnierze, którzy wracali z tej wojny, tam się właśnie za- zatrzymali i osiedlili. Druga legenda mówi o tym, że można było tam skorzystać, panowie mogli skorzystać z usług pań, które oferowały swoje usługi właśnie w tym miejscu. To są takie dwie legendy miejskie, które właśnie mówią o tym, o tej dzielnicy. Dzisiaj tam się nic takiego już oczywiście nie dzieje.
W ogóle wy tam w Rybniku macie ciekawą e, e, mozaikę, bo wie pan, Meksyk, Pekin, jest też Maroko, to wie pan, może w Maroko czemu nie zbudujecie y, makiety, nie wiem, Marrakeszu na przykład?
Tak jest. W Meksyku na rondzie są kaktusy, natomiast Rybnik słynie właśnie z tego, słynie z rond przede wszystkim, natomiast słynie też z tego, że te ronda są ciekawie aranżowane.
No właśnie.
Było tych rond trzydzieści kilka, jest teraz prawie czterdzieści po budowie nowej drogi.
I stąd wieża Eiffla na rondzie w Paryżu.
W ramach budżetu obywatelskiego, więc obywatel...
Właśnie, żarty na bok, bo to jest decyzja mieszkańców, pieniądze z, z budżetu obywatelskiego i dobrze, tak?
tak. Dokładnie tak.
Dobrze.
Jeżeli mieszkańcy chcą czegoś takiego w swojej dzielnicy, to właśnie to otrzymują i to jest taka demokracja bezpośrednia, którą trzeba pochwalić tutaj, ponieważ ten projekt był w Urzędzie Miasta wcześniej, on był zaopiniowany negatywnie i mieszkańcy dzielnicy się z, zmobilizowali, żeby ten projekt zgłosić do budżetu obywatelskiego i tym sposobem właśnie to się dzieje.
A wie pan, dlaczego miasto się dystansowało od tego projektu? Bo to trochę kiczowate jednak jest, wie pan, miniatura wieży Eiffla, bo Paryż, ale mieszkańcy, mieszkańcy chcieli, po prostu to ma być, tak?
Wie pan, kiczowaty jest nawiązywanie Panteonu Górnośląskiego do Paryża i jego oryginałów, natomiast jeżeli mieszkańcy chcą widzieć w swojej dzielnicy wieżę Eiffla, która jest nawiązaniem do Paryża, to czemu nie?
Wie pan, raczej Aten chyba. To nic nam do tego. A gdyby chcieli na przykład mieszkańcy, dajmy na to, nie wiem, pomnik Lecha Kaczyńskiego na przykład na rondzie postawić, to co wtedy?
No myślę, że to się nie wydarzy, natomiast tutaj, tutaj opinia demokratyczna mieszkańców jest najważniejsza w tej kwestii.
Też byśmy szanowali, czy nie bardzo?
To tak jak trochę z, z, z placem Kaczyńskich w Katowicach, której niestety się nie szanuje, ponieważ mieszkańcy nie chcą, żeby to był plac Szewczyka, plac Kaczyńskich, jest to plac Szewczyka, no i tutaj niestety mamy z tym problem.
E, panie pośle, czy pana ostatnio Donald Tusk podnosi na duchu?
Podnosi mnie na duchu to, że to, o czym mówią środowiska lewicowe, to, to czym ja też się zajmuję, ponieważ ja też pamiętam, pyta pan pewnie o kwestię świeckiego państwa. To mnie podnosi na duchu, ponieważ cieszę się, że te postulaty podnoszone przez nas są wreszcie zauważane. Świeckie państwo to jest podstawa państwa prawego i sprawiedliwego, mówiąc przekornie.
Donald Tusk powiedział w Stargardzie ostatnio, że zapowiedział oddzielenie Kościoła od państwa natychmiast, uwaga, po wygranych wyborach.
Ja pamiętam politykę Platformy Obywatelskiej w stosunku do świeckiego państwa z lat dwa tysiące dziesiątym piętnastym, gdzie było bardzo trudno jakiekolwiek postulaty świeckiego państwa wdrożyć w życie. Mówimy o tym konsekwentnie od wielu lat, że to świeckie państwo zarówno...
Teraz pan wierzy Donaldowi Tuskowi?
Mówię, ufam, ale sprawdź. I
Maciej Kopiec, poseł Nowej Lewicy jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
dziękuję bardzo.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Maciej Kopiec, poseł Nowej Lewicy jest z nami. Po raz drugi państwa i pana witamy.
Dzień dobry.
A więc jeszcze raz Donald Tusk w Stargardzie rzekł był, że Kościół od państwa oddzieli natychmiast po wygranych wyborach. Co to właściwie znaczy oddzielenie Kościoła od państwa?
To znaczy zapewnienie obywatelom, którzy wierzą, prawa do wiary, zapewnienie obywatelom, którzy nie wierzą, prawa do tego, żeby nie wierzyli i zapewnienie równości pomiędzy tymi sferami życia. Ta, ten rozdział państwa od Kościoła to między innymi walka z takimi patologiami, jak to, że jedni ludzie są równiejsi wobec prawa wobec innych. Na przykład prowadzę wiele kwestii w swojej pracy poselskiej ludzi, którzy są pokrzywdzeni przez księży. I widzę na własne oczy w ramach interwencji poselskich, jak księża są faworyzowani przez polski wymiar sprawiedliwości.
A jak z tym prawem do wiary i do niewiary?
Widzę,
No, pan jako niewierzący czuje się szykanowany w dzisiejszej Polsce?
jeżeli słyszę o pomysłach Zbigniewa Ziobry, który zabrania mi używania memów z papieżem na przykład, albo ogranicza moją wolność słowa w ramach e, rzekomej e, walki o, e, o e, rzekomej walki o to, żeby uczucia religijne nie były obrażane, no to widzę, że tutaj to wpływa na mnie.
Wie pan, no to, to jest w demokracji podobno, że wolność jednych kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugich.
No tak, tylko że znamy doskonale sposób, w jaki to prawo jest w Polsce naciągane. Wiemy, w jaki sposób w Polsce to prawo jest wykorzystywane przez opcję rządzącą. Wiemy, w jaki sposób na przykład dochodzi do takich sytuacji, w których uczciwi przedsiębiorcy muszą odpowiadać podatki, a na przykład kuria w Warszawie wynajmuje obiekty biurowe, po czym twierdzi, że przeznacza całość tych dochodów na cele kultu religijnego i nie płaci żadnych podatków. Więc to jest niesprawiedliwe i to jest bezprawne.
No dobrze, to teraz zastanówmy się, co oznacza ten, ta zapowiedź rozdziału Kościoła od państwa w ustach polityka lidera konserwatywnej w sumie partii. Konserwatywnej, chadeckiej, nie wiem, jakby to można było nazwać, Platformy Obywatelską.
O to trzeba pytać, o to trzeba pytać lidera chadeckiej partii. Natomiast to pokazuje jedną rzecz, że te postulaty środowisk lewicowych są wreszcie zauważone także przez chadeków. I to pokazuje jedną rzecz, że w nowym rządzie musi być lewica, która tych postulatów dopilnuje, po prostu.
Ta lewica, która tak będzie pilnować, jak pilnowała za czasów swoich rządów, rządów S L D, tak wie pan, no, pańscy koledzy, starsi koledzy oczywiście, to, to kiedyś to tak byli mocniejsi, albo dzisiaj są mocniejsi w gębie niż kiedyś byli w czynach.
Wie pan, lewica dzisiaj jest inną lewicą niż była kiedyś. Lewica dzisiaj jest lewicą nowoczesną, która ma mnóstwo młodych ludzi, którzy patrzą na pewne sprawy inaczej. Rozmawiamy ze sobą i jako reprezentant lewicy wiem, że ten postulat świeckiego państwa jest bardzo konkretny, jest bardzo wyraźnie zaznaczony i będzie zrealizowany.
A patrząc na praktyczną stronę tych słów Tuska, czy jego skutków, one przygotowują wyborców Platformy do wyborczego sojuszu z Lewicą, czy może wyborców Lewicy do głosowania na Platformę?
W mojej opinii po prostu e, premier Tusk zauważył, że te postulaty lewicy są po prostu modne i są po prostu dobre, są po prostu dobrze odbierane przez społeczeństwo i zaczął je wykorzystywać, co mnie bardzo cieszy, natomiast nie wolno zapominać o tym, że one wyszły ze środowisk lewicowych i są naszą, e, powiedziałbym nawet bazą programową.
Jeszcze raz, ufa pan Donaldowi Tuskowi i Platformie, która dzisiaj zapowiada no, właściwie rewolucję, patrząc na to, jak funkcjonuje państwo w wielu jego obszarach.
Ufaj, ale sprawdź i tym sprawdzam jest właśnie to, że w,
Ja, jak sprawdzić? Bo to po wygranych wyborach, panie pośle.
po wygranych wyborach należy dopilnować do tego, żeby taka sytuacja jak na przykład z nieosądzonym Zbigniewem Ziobro się już nie powtórzyła.
W którym to roku te wygrane wybory? W dwa tysiące czterdziestym?
Mam nadzieję, że w dwudziestym trzecim i będę pracował, będziemy pracować jako opozycja, żeby stało się to już w dwudziestym trzecim roku.
Jest temat wyborczego sojuszu Platformy i Lewicy w związku z tym?
Do wyborów jeszcze półtorej roku. Mamy sporo czasu w polityce.
Podobno, niektórzy mówią, że dużo mniej.
I jestem zdania, że półtorej roku. W polityce to y, bardzo dużo czasu. Należy współpracować. Ta współpraca musi być bardzo bliska, musi być partnerska, musi być na uczciwych zasadach. Natomiast dzisiaj jeszcze konkretów co do tego, czy to będzie wspólna lista, czy nie, no nie, po prostu nie ma.
Czyli, a gdyby taki pomysł został zrealizowany, jak rozumiem, patrząc po tym zbliżeniu, zakładając, że o to tym właśnie chodzi, to rozumiem, wy bylibyście z Platformą tą, tym, tą, tą nogą lewicową, a P S L z Hołownią tą prawicową, tak? To, to, to mniej więcej taka konstrukcja?
Nie chcę się, nie chcę się wypowiadać za mm, Platformę Obywatelską, ponieważ nie jestem jej członkiem, nigdy nie byłem. Mogę mówić za Lewicę, że Lewica od swoich wartości i ideałów nie odejdzie. Mamy jasny, konkretny program, który chcemy zrealizować i będziemy tego pilnować.
Wyobraża pan sobie jakieś programowe porozumienie z Platformą, gdybyście mieli tworzyć cokolwiek wspólnie?
Jak słucham premiera Tuska, który, który ostatnio, który przyjmuje postulaty lewicowe, to coraz bardziej tak.
Ostatnio. Ja mam trochę tych postulatów Donalda Tuska było w przeszłości, <laughs> które potem, czy do dzisiaj się mu wyciąga.
Dlatego powtarzam, ufaj, ale sprawdź. Potrzebna jest lewica po to, żeby wyegzekwować to, żeby to nie były tylko obietnice, ale żeby to były faktycznie rzeczy, które się wydarzą.
Tak przy okazji, to wy u siebie porządek już zrobiliście? Marek Balt wrócił na łono lewicy?
Marek Balt jest członkiem lewicy, tak? Wrócił.
A jak będzie chciał jeszcze...
Znaczy on nigdy nie odszedł, ponieważ był zawieszony.
No nie, no to tak, zawieszaliście go dwa razy. Gdy będzie chciał jeszcze raz gdzieś kandydować, to wtedy go znowu zawiesicie.
Zbyt dużo czasu jeszcze do jakichkolwiek wyborów, żeby <laughs> mówić o e, jakichkolwiek decyzjach, natomiast w tym momencie Marek Balt jest czynnym politykiem lewicy i tak myślę zostanie.
A z, na przykład w sejmiku z radnymi lewicy To się pogodziliście na powrót, czy dalej jesteście na, w chłodnych relacjach, że tak powiem?
To nie jest kwestia kłótni, to jest to, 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 to nie jest kwestia kłótni, to jest kwestia tego, że nowy zarząd województwa ma trochę inną linię polityczną od tej, która była prezentowana do tej pory. Mówimy nie pewnym zachowaniom, które miały miejsce w przeszłości, więc to też wymaga czasu, żeby się przyzwyczaić do tego nowego.
Co to znaczy, że zarząd województwa ma nową linię?
To znaczy nie współpracujemy z Prawem i Sprawiedliwością.
A, rozumiem. E, ale to znaczy, że z e, parą radnych, która została wybrana do tego sejmiku z list Lewicy, to współpracujecie obecnie, czy nie bardzo?
Współpracujemy jak najbardziej, tak.
Są, są członkami Lewicy w ogóle, czy nie?
Są członkami Lewicy.
Nadal.
Nadal.
Yy, czyli nie wystąpi, nie złożyli legitymacji partyjnych.
Nie złożyli legitymacji partyjnej.
A macie w ogóle kontakt jakiś ze sobą?
Mamy kontakt ze sobą. Co prawda radna Łacna jest w stanie zdrowotnym, który uniemożliwia kontakt taki stały i bardzo często, natomiast mamy ten kontakt, jak najbardziej dyskutujemy, jak najbardziej konsultujemy ze sobą pewne kwestie w województwie.
Hmm. Panie pośle, czy pan żałuje teraz przenosząc się do piętro wyżej, do jeszcze poważniejszej polityki, czy pan żałuje kolejnej bezproduktywnej przepychanki w Sejmie pod hasłem Śląsk?
Nie rozumiem pytania, nie wiem, dlaczego miałbym żałować tego, że powiedziałem.
Nie, nie, ja nie mówię o panu, ja mówię ogólnie o pewnym obrazku, który, który obserwujemy. Ilekroć pada hasło Śląsk, to potem robi się naprawdę absurdalnie, robi się po prostu tam w Sejmie e, cyrk, trzeba przyznać.
Jest to przykre. Jest to, jest to przykre i z perspektywy człowieka, który starał się mówić prawdę w Sejmie, sposób reakcji polskiego Sejmu był naprawdę bardzo przykry. To było bardzo emocjonalne dni.
Słuchał pan Grzegorza posła Brauna, który mówił, proponował, żeby czcząc po, e, powstania śląskie zaprosić przy okazji separatystów z, Doga- z Doniecka i Ługańska?
Poseł Braun to człowiek, który posługuje się narracją rosyjską, kremlowską. Poseł Braun to człowiek, który wszystko, co mówi, mówi pod publiczkę, więc nie sugeruje się za bardzo jego słowami. No to,
Panie pośle, ale jak to jest możliwe? Tak pan siedzi, w, zasiada w tej sejmowej ławie, wysłuchuje tego wszystkiego albo nie wysłuchuje. Nie wiem, jak tam u pana z frekwencją na, na, na posiedzeniach, ale e, ostatnio na przykład poseł Kowalski, z którym miał pan też z kolei potyczkę słowną w Sejmie, no nie pierwszy raz oczywiście, sugeruje, że to tam w ogóle na Śląsku opcja niemiecka i tak dalej, zdelegalizować ruch autonomii Śląska. A jak to jest, że nikomu nie przeszkadza na przykład ta, ta e, linia Russia Today, która jest sączona z trybuny polskiego Sejmu? To nie tylko Braun, ale Korwin-Mikke na przykład.
to, pra
I co?
to prawda, poseł, poseł Kowalski w bezrozumnym szale, jak ma w swoim zwyczaju, zaczął rzucać inwektywami w moją stronę po tym, jak wygłosiłem kilka słów prawdy na temat historii Śląska.
Natomiast smutne było to, jak zareagowała marszałkini Gosiewska z Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ regulamin Sejmu po takim odniesieniu się do mnie z imienia i nazwiska obowiązuje marszałka do udzielenia głosu posłowi, który został wywołany w ramach głosu przeciwnego. Marszałek Gosiewska niestety złamała ten regulamin Sejmu, nie pozwoliła mi się odnieść do tych obelg Kowalskiego, które były w stosunku do mnie wystosowane. I to pokazuje też stosunek Prawa i Sprawiedliwości do Ślązaków, do naszego zdania, do szacunku do osób, które prezentują odmienną, prawdziwą historię od tej, której Polska próbuje nam cały czas narzucić.
No dobra, zostawmy, zostawmy sejmowe przepychanki. Mamy Narodowy Dzień Powstań Śląskich. Pan niezadowolony, pan był w gronie, skromnym gronie, która, które głosowało przeciwko.
Byłem, byłem, dlatego że o ile to głosowanie jest zrozumiałe z perspektywy Polski, ponieważ ta aneksja Śląska przez Polskę była z perspektywy Polski bardzo dobrym wydarzeniem, ponieważ Polska zyskała gospodarczo.
Dlaczego?
dziewięćdziesiąt procent produkcji przemysłowej na terenie ówczesnej Polski po aneksji Śląska było właśnie na terenie Śląska. sześćdziesiąt procent eksportu produkowano na Śląsku.
To czemu się pan dziwi, że... To inaczej, ja powinienem zapytać, czemu przez y, wszystkie kolejne lata y, ten czas kolejnych rządów właściwie nikt nie zająknął się, żeby coś takiego jak Powstania Śląskie upamiętnić w jakimś narodowym kalendarzu świąt
Może dlatego, że PiS potrzebuje, PiS, PiS potrzebuje gestów, które będą pozwalały im jeździć po kraju, wręczać kwiaty, składać, robić z siebie dumnych.
narodowych. Ale sam pan mówi, że to nic dziwnego, że dzisiaj z punktu widzenia jakby interesu państwa i pamięci też państwa, coś takiego jak Narodowy Dzień Powstań Śląskich istnieje, będzie w, w kalendarzu. Więc dlaczego, jakim cudem nikt wcześniej na to nie zwrócił uwagi?
Tylko że to jest...
Ani Platforma wcześniej, ani PiS wcześniej, ani Lewica wcześniej jeszcze.
Nie mam pojęcia, wie pan, to jest trochę tak, że ta historia w ogóle powinna być opowiedziana prawdziwie. Ona nigdy nie była prawdziwie opowiedziana. Ona jest narzut-, ta linia propagandowa jest narzucona przez władze komunistyczne po czterdziestym piątym roku. To jest ta linia, która jeszcze obowiązywała podczas tego, podczas tej wojny propagandowej, podczas plebiscytu śląskiego, podczas też powstań. Więc no to jest bardzo przykre, że ta historia nie ma swojego prawdziwe, prawdziwego oblicza w Polsce. I stąd jest to niezrozumienie dla historii Śląska w Polsce. To jest bardzo przykra historia, a
Czy nieprawdziwość polega na tym jeszcze, gdyby pan wyjaśnił tej historii, na czym?
no, jest przedstawiana jednostronnie w Polsce jako, jako zryw ludności górnośląskiej, co jest nieprawdą, ponieważ no, zabrakło w tym plebiscycie przede wszystkim przegranym przez Polskę, w którym pytano Ślązaków o to, czy Śląsk ma być niemiecki czy polski. Zabrakło tej trzeciej fundamentalnej opcji, czy Śląsk ma być śląski. I tu jest kwestia tego, że to się...
Czy pan oczy...
Że Śląsk byłby odrębnym państwem. O to panu chodzi?
Zabrakło tej opcji. Jeżeli był plebiscyt organizowany, w którym pytano o dwa kraje, to należało zapytać jeszcze o trzeci, ponieważ na Śląsku żyli Ślązacy. I to jest rzecz, której się dzisiaj w Polsce nie mówi.
Pan co wyobraża? Pan chciałby, żeby Śląsk dzisiaj był odrębnym państwem od, od Polski na przykład?
Wie pan, dzisiaj chciałbym, żeby Polska Śląsk szanowała. Dzisiaj chciałbym, żeby Polska uznała śląską mniejszość etniczną. Dzisiaj chciałbym, żeby Polska uznała język śląski za język regionalny. Dzisiaj chciałbym tylko i wyłącznie szacunku do tego, że tutaj mieszkają Ślązacy.
Upominaliście się o to z posłanką Rosą, trzeba przyznać, w, w Sejmie.
Tak.
Wie pan, wraż- moje wrażenie było takie, chyba nie tylko moje, że właściwie nikogo to nie obchodzi. To, no, upomnieliście się o, o, o język śląski, czyli język regionalny w tej sytuacji i właściwie nawet nie wiem, czy ktokolwiek to skomentował. Nawet chyba poseł Kowalski tylko coś y, opowiadał o, o, o Niemcach i, i, i polskości Śląska raczej.
To pokazuje to, że Ślązacy, jeżeli czują swoją przynależność do Śląska, jeżeli chcą być mniejszością etniczną, jeżeli chcą mieć język śląski, muszą bardzo dokładnie weryfikować te zachowania i głosować na ludzi, którzy potrafią reprezentować interes Ślązaków.
No tak, no ale to na przykład w klubie Lewicy pan był również jedynym, który upomniał się o to. Nikt więcej specjalnie jakoś nie, nie kruszył kopii.
Konsultowałem także wystąpienie klubowe posła Marka Rutki, które było najłagodniejsze z tych wszystkich wystąpień w Sejmie, które słyszeliśmy na temat Powstań Śląskich, Dnia Powstań Śląskich. Był poseł Maciej Gdula, który się wstrzymał, posłanka Kucharska-Dziedzic, która się wstrzymała od głosu, Partia Razem, która solidarnie wstrzymała się od głosu, więc w tych, jeżeli patrzeć na to, jak się głosy rozkładały w poszczególnych klubach, z lewicy tych głosów wstrzymujących się było, było najwięcej.
Wie pan, że e, to zostało przegłosowane, ten Narodowy Dzień Powstań. Wie pan, którego swoją drogą? dwudziestego czerwca, pamięta pan dobrze.
dwudziestego czerwca.
Zostało to przegłosowane przez Sejm, potem trafiło do Senatu w ubiegłym tygodniu. I Senat, wie pan, jak się zachował wobec tego?
Niestety wiem.
Niestety. No, Senat jednogłośnie pomysł Sejmu y, przyjął. Y, ten dwudziestego czerwca to, to już, już, już klepnięte przez y, Senat.
To prawda.
Nikt z opozycji śląskiej jakoś nie zgłaszał sprzeciwu wobec y, tej daty na przykład.
Jest to bardzo przykre i jest to fakt, który bardzo zasmucił środowiska śląskie.
Y, a senatorowie z Lewicy na przykład, albo senatorowie z Platformy, którą pan niedawno przed chwilą chwalił.
Senatorowie z lewicy, lewica nie ma senatorów, jest senatorka z Polskiej Partii Socjalistycznej.
To Lewica chyba.
To nie jest to, to nie, to nie nowa lewica.
Senator Morawska-Stanecka?
Poza tym pani, pani senator Morawska-Stanecka jest członkinią koła Polskiej Partii Socjalistycznej.
No nie nowa, no ale stara, bardzo stara.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę cytować marszałka Piłsudskiego, który mówił, gdzie ma Śląsk.
Najstarsza polska lewica, panie pośle.
Wydaje mi się, że to jest kontynuacja tej linii, tej linii politycznej Polskiej Partii Socjalistycznej, no, do której pani marszałek Morawska-Stanecka należy.
E, to mity, mity i legendy. Senator Konieczny, zdaje się, też lewica, Obecnie P P socjalistyczna, P P S-owska.
Również, również Polska Partia Socjalistyczna, wydaje mi się, że też tą kontynuacją linii socjalistycznej jest to, że władza centralna ma zawsze rację i niestety w ten sposób się senatorowie Polskiej Partii Socjalistycznej zachowali.
No, tak czy inaczej, Senat jednogłośnie decyzję Sejmu, czy, czy, czy tam ten Narodowy Dzień Powstań Śląskich również przegłosował. Czy pan, wracając do postulatu o języku śląskim jeszcze, który wraca przy oczywiście okazji kolejnych wyborów, albo gdzieś pojawia się, nie wiem, która to już ustawa leży w zamrażarce temu poświęcona, to będzie, post, to będzie wspólny postulat, nie wiem, albo wspólny postulat Lewicy Zjednoczonej, czy wspólny postulat jakiejkolwiek e, frakcji, która wystartuje w tych wyborach według pana?
Wydaje mi się, że po tych głosach, które słyszę z opozycji, to tak. Na pewno jest to propozycja, którą Lewica będzie wnosiła i którą będzie w całości popierała i tutaj mam tego pewność.
Pamięta pan, co Donald Tusk mówił e, przy okazji jakiegoś...
Campus Polska.
Campus Polska to był, o właśnie.
Tak, tak, pamiętam.
Pytany, wywołany przez y, y, Ślązaczkę zresztą z, pod, podczas, podczas tej dyskusji.
Tak, z Jastrzębia-Zdroju.
Pamięta pan te słowa Donalda Tuska?
Słów dokładnie sobie nie przypominam, natomiast wiem, że one mówiły coś o tym, że środowiska śląskie zbyt słabo zabiegały o, o język śląski, z czym się kompletnie nie zgadzam.
No właśnie, to raz. Po drugie, wy Ślązacy, wy Ślązacy powinniście się tam jakoś zjednoczyć razem, wspólnie i wtedy wam nikt nie zafika, coś takiego, to, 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 tak, tak było. Więc generalnie, wie pan, yy, wniosek z tych słów był mniej więcej taki, że wy tu Ślązacy się zorganizujcie, a potem się zobaczy. Nie?
Od tego czasu, gdy rządziła Platforma, w Koalicji Obywatelskiej jest posłanka Monika Rosa, która intensywnie pracuje nad tym, żeby to zdanie, ale intensywnie pracujący, jak to jak na Ślązaczkę przystało, która pracuje nad tym, żeby w Koalicji Obywatelskiej to poparcie było pełne i szerokie dla języka śląskiego.
Jeden głos. No tak, tylko jeszcze raz panu mówię, to jest jeden głos, a mamy słowa Donalda Tuska, szefa Platformy Obywatelskiej, który takie nadzieje Ślązakom, jeżeli chodzi o tę kwestię, to dał dosyć mizerne.
Tych nadziei dla Ślązaków było wiele, natomiast w tym momencie wydaje mi się, że ta reprezentacja śląska jest bardzo konkretna i będziemy tego naprawdę, panie redaktorze, pilnować.
Pan wymieni mi w takim razie dziesięć głosów chociażby, które, na które można liczyć w tej sytuacji.
czterdzieści cztery głosy Lewicy na sto procent.
czterdzieści cztery głosy Lewicy na sto procent w tej sprawie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Maciej Kopiec, poseł Nowej Lewicy, właśnie był dziś z nami. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Do widzenia.